Zawały serca są główną przyczyną zgonów w większości krajów. Według American Heart Association około sześciu milionów osób rocznie doznaje zawału serca, co wiąże się z ponad trzysta tysięcy zgonów, ponad czterysta tysięcy hospitalizacji i wysokimi kosztami dla zdrowia publicznego tylko w Stanach Zjednoczonych. Po zawale serca pojawia się cały szereg konsekwencji, które znacząco wpływają na jakość życia osób. Dobrze określono najważniejsze czynniki ryzyka wystąpienia zawałów serca, w tym cukrzycę, wysoki poziom cholesterolu, otyłość, palenie papierosów i nadciśnienie. Czy wiesz, że istnieją leki powiązane z przewlekłymi problemami sercowymi? Czy wiesz, że istnieją leki, których należy unikać, jeśli masz już inne czynniki ryzyka sercowo-naczyniowego, ponieważ znacznie zwiększają ryzyko zawału serca? Ustalając związek między lekami a ryzykiem wystąpienia problemów sercowych, takich jak zawały, bardzo ważne jest uwzględnienie kilku kwestii. Poświęcimy znaczną część tego tekstu na wyjaśnienie konkretnych leków, które są związane ze zwiększonym ryzykiem zawału serca. Należy jednak podkreślić racjonalne stosowanie leków, których ogólnie używamy w przypadku jakiejkolwiek patologii, ponieważ kombinacje lub błędy w dawkowaniu mogą powodować negatywne skutki na poziomie sercowo-naczyniowym. W niektórych przypadkach ryzyko sercowo-naczyniowe wzrasta w związku z lekami z powodu stosowania nadmiernych dawek przez bardzo długi czas lub nieprawidłowego podawania. Bardzo ważne jest również poinformowanie lekarza o wszystkich lekach przyjmowanych regularnie w celu oceny możliwości interakcji lekowych, które mogą wpływać na serce. Zawsze dowiedz się o skutkach ubocznych i wykryj je, gdy tylko zaczną występować. Ponadto upewnij się, że przyjmujesz leki o sugerowanych porach i określ, która pora jest najlepsza dla każdego leku. Lek numer jeden. N L P Z. Niesteroidowe. Leki przeciwzapalne, znane jako N L P Z, są często stosowane w leczeniu bólu i stanu zapalnego i są powszechnie używane we wszystkich grupach wiekowych. Ustalono jednak, że te leki mogą zwiększać ryzyko zawału serca, a także innych powikłań sercowo-naczyniowych i mózgowo-naczyniowych. Ten wzrost ryzyka sercowo-naczyniowego jest większy, jeśli osoba już cierpi na wcześniejszy problem z sercem w porównaniu ze zdrowymi osobami. Głównym problemem niesteroidowych leków przeciwzapalnych jest to, że są to powszechnie stosowane leki sprzedawane bez recepty na całym świecie. Główne przykłady to ibuprofen, naproxen, diklofenak, ketoprofen, ketorolak i indometacyna. Główną rekomendacją, jeśli zamierzasz się samoleczyć jakimkolwiek N L P Z, jest stosowanie ich w małej dawce przez jak najkrótszy czas. Jeśli przyjmujesz inne leki z innych powodów lub masz historię problemów sercowo-naczyniowych, skonsultuj się z lekarzem przed samoleczeniem. Przy krótkim czasie stosowania i odpowiednich dawkach w większości przypadków N L P Z są dość bezpieczne i nie stanowią ryzyka z punktu widzenia sercowo-naczyniowego ani dla ogólnego stanu zdrowia. Mają różne skutki uboczne, ale są one mniejsze, jeśli są stosowane racjonalnie i przez krótki czas. Zamiast tego typu leków preferowane jest stosowanie paracetamolu w przypadku gorączki, bólu mięśni lub stawów i procesów zapalnych, aż do konsultacji z lekarzem. Wśród tej grupy leków znajduje się aspiryna lub kwas acetylosalicylowy, który ma dodatkowe działanie polegające na zapobieganiu agregacji płytek krwi, a tym samym zapobieganiu tworzeniu się zakrzepów. Z tego powodu może zapobiegać atakom lub zawałom serca, ale to działanie na płytki krwi jest wyłączne dla aspiryny i nie dotyczy innych niesteroidowych leków przeciwzapalnych. Lek numer dwa. Ketokonazol. Ketokonazol jest lekiem stosowanym od kilku dziesięcioleci do eliminacji grzybów. Jest to lek przeciwgrzybiczy dostępny w różnych postaciach na całym świecie, takich jak tabletki do podawania doustnego, kremy lub pianki do stosowania miejscowego na skórę, w szamponie i w żelu. Głównym zastosowaniem ketokonazolu jest eliminacja grzybów i drożdżaków obecnych na skórze i w niektórych narządach wewnętrznych. Są to jednak leki, które należy stosować ostrożnie ze względu na liczne skutki uboczne. Ketokonazol w tabletkach jest stosowany w leczeniu grzybicy paznokci, ale amerykańska Agencja Żywności i Leków F D A ostrzegła w dwa tysiące trzynastym roku przed jego stosowaniem po śmierci pacjenta związanej ze spożyciem tego leku. W tym przypadku ketokonazol spowodował piorunującą chorobę wątroby, która wraz z innymi lekami, z którymi wchodził w interakcję, wywołała nieodwracalne problemy zdrowotne, prowadząc do śmierci.
Z tego powodu od dwa tysiące trzynastego roku F D A ostrzega przed poważnym ryzykiem stosowania ketokonazolu doustnego bez recepty lekarskiej, rezerwując jego wskazania dla niektórych specyficznych przypadków infekcji grzybiczych. Ponadto w przypadku grzybic paznokci leczenie ketokonazolem musi być stosowane przez długi czas, co zwiększa ryzyko wystąpienia skutków ubocznych i powikłań medycznych. Komercyjnie dostępnych jest kilka bezpieczniejszych alternatyw w leczeniu grzybicy paznokci. Ten lek przeciwgrzybiczy jest zarezerwowany dla przypadków ciężkich infekcji, gdzie nie ma innej alternatywy do wyeliminowania grzyba. Skutki uboczne obejmują między innymi nudności, wymioty, ból brzucha, utratę apetytu, żółtaczkę, żółte zabarwienie skóry i ciemny mocz. Postacie miejscowe w kremie, żelu i szamponie do eliminacji grzybów skóry nie mają tych poważnych działań niepożądanych, wątrobowych ani sercowo-naczyniowych, co ketokonazol w tabletkach. Ketokonazol może uszkodzić serce, ponieważ powoduje zmiany w przewodnictwie elektrycznym mięśnia sercowego, sprzyjając powstawaniu złożonych arytmii, które mogą być śmiertelne. Ponadto istnieją leki takie jak dofetylid, chinidyna, pimozyd, cyzapryd, metadon, disopiramid, dronedaron i olanzapina, które również mają podobny wpływ na przewodnictwo elektryczne i należy ich unikać jednocześnie, aby wyeliminować ryzyko ciężkich arytmii. Lek numer trzy. Inhibitory D P P cztery. Inhibitory enzymu dipeptydylopeptydazy cztery, D P P cztery, są często stosowane w leczeniu cukrzycy typu dwa, bezpiecznie kontrolując poziom glukozy we krwi za pomocą jednej tabletki dziennie. Leki te mogą jednak zwiększać ryzyko zawałów serca, ponieważ pogarszają niewydolność serca u pacjentów z chorobą serca lub arytmiami. F D A ostrzegała przed ryzykiem stosowania tych leków u pacjentów z problemami sercowymi ponad dziesięć lat temu. Badania naukowe wykazały, że leki te zwiększają liczbę hospitalizacji i zgonów u pacjentów z kontrolowaną niewydolnością serca przed rozpoczęciem leczenia. Zaobserwowano również większą liczbę hospitalizacji z powodu problemów sercowych u pacjentów bez wcześniejszej choroby serca. Obecnie wskazania do stosowania tych leków w cukrzycy są zarezerwowane dla specyficznych przypadków z regularnym monitorowaniem funkcji serca. Lek numer cztery.
Niektóre leki obniżające ciśnienie krwi. Niedawne badanie z danymi epidemiologicznymi od setek tysięcy osób w Europie wskazało grupę leków przeciwnadciśnieniowych i zwiększone ryzyko problemów sercowych. Leki te to dihydropirydyny, stosowane do obniżania wysokiego ciśnienia krwi i leczenia dławicy piersiowej. Badanie koncentrowało się konkretnie na amlodypinie i nifedypinie, obejmując ponad dziesięć tysięcy osób przyjmujących dihydropirydyny i porównując je z ponad pięćdziesiąt tysięcy osób kontrolnych. Naukowcy zauważyli, że nifedypina w wysokich dawkach miała większe prawdopodobieństwo spowodowania zawału serca niż amlodypina. Dihydropirydyny blokują kanały wapniowe w mięśniach gładkich układu sercowo-naczyniowego, zmieniając funkcję komórek serca i przewodzenie impulsów sercowych. Ten efekt był bardziej wyraźny przy wysokich dawkach nifedypiny. Inne badania nie znalazły tego samego związku, więc podejrzenie nie zostało jeszcze całkowicie udowodnione. Lek numer pięć. Flukonazol. Flukonazol jest lekiem dostępnym w postaci zawiesiny, tabletek i w postaci dożylnej, dożylnej, stosowanym głównie w leczeniu infekcji grzybiczych, zwłaszcza kandydozy. Podobnie jak ketokonazol, flukonazol może powodować ciężką niewydolność wątroby, a także zmiany hormonalne i zmiany w przewodnictwie sercowym, zwiększając ryzyko złożonych arytmii i nagłej śmierci. Flukonazol może powodować arytmię zwaną torsades de pointes, która może być śmiertelna, jeśli nie zostanie szybko leczona. Należy go podawać ostrożnie pacjentom z wcześniejszymi problemami sercowymi, monitorując poziom potasu we krwi i unikając kombinacji z lekami przeciwdepresyjnymi, przeciwpsychotycznymi lub innymi neuroleptykami. Lek numer sześć. Terapie hormonalne. Istnieją liczne leki na bazie hormonów, które pozwalają na uzupełnienie określonych hormonów w przypadku niedoboru lub do leczenia niektórych chorób przewlekłych. Jedną z najczęściej stosowanych obecnie terapii hormonalnych jest terapia zastępcza estrogenami, która jest stosowana w celu złagodzenia objawów związanych z menopauzą, takich jak suchość pochwy, osteoporoza, utrata wapnia w kościach, uderzenia gorąca, zmiany nastroju i zaburzenia snu. Ponadto istnieją doustne środki antykoncepcyjne, które również zawierają estrogen w połączeniu z syntetyczną progestyną.
Są one stosowane nie tylko w celu zapobiegania ciąży, ale także w celu kontrolowania niektórych problemów menstruacyjnych, takich jak zespoły napięcia przedmiesiączkowego, nieregularne cykle, nadmierne krwawienie, endometrioza i zespół policystycznych jajników. Wśród najczęściej stosowanych hormonów znajdują się syntetyczne estrogeny, takie jak estradiol i progestyna, która jest syntetycznym progesteronem, oprócz pigułek antykoncepcyjnych, które zawierają kombinację estrogenów i progesteronu w różnych proporcjach, w zależności od zastosowania i potrzeb każdego pacjenta. Jednak zarówno pigułki antykoncepcyjne, jak i estrogenowa hormonalna terapia zastępcza mogą zwiększać ryzyko tworzenia się zakrzepów krwi, a także podwyższać ciśnienie krwi, co zwiększa ryzyko zawałów serca i udarów mózgu. To zwiększone ryzyko tworzenia się skrzepów wewnątrz naczyń krwionośnych może być związane z wyższym ryzykiem zawałów i zdarzeń zakrzepowo-zatorowych, takich jak zakrzepica żył głębokich, zatorowość płucna i obturacyjna choroba tętnic. Lek numer siedem. Leki stymulujące. Istnieją pewne leki psychotropowe, które są stosowane w określonych zaburzeniach, takich jak zespół nadpobudliwości psychoruchowej z deficytem uwagi, A D H D, narkolepsja i niektóre zaburzenia lęku społecznego między innymi. Leki te mają na celu poprawę koncentracji, czujności i energii, ale zostały powiązane ze zwiększonym ryzykiem zawałów serca i problemów sercowo-naczyniowych. Chociaż leki te działają na neurotransmitery w mózgu, zaobserwowano, że mogą zwiększać ryzyko niewydolności serca z powodu podwyższonego ciśnienia krwi i utrzymującej się częstotliwości akcji serca. Stosowanie tych leków powinno być ograniczone do dobrze ustalonych i zdiagnozowanych stanów z odpowiednim monitorowaniem medycznym w celu monitorowania funkcji serca i wczesnego wykrywania możliwych problemów. Do leków z tej grupy należą dekstroamfetamina, amfetamina, deksmetylfenidat, lisdeksamfetamina, metamfetamina i fentermina. W dwa tysiące jedenastym roku F D A wydała ostrzeżenie dotyczące stosowania tych leków i ostrych zdarzeń sercowych, zalecając ograniczenie ich stosowania u pacjentów z wcześniejszymi problemami sercowymi lub gdy wystąpią zmiany w częstości akcji serca lub ciśnieniu krwi po rozpoczęciu leczenia, niezależnie od wieku pacjenta i wcześniejszego stanu zdrowia. Zalecenie obejmuje przeprowadzenie dokładnego badania funkcji serca przez specjalistę przed rozpoczęciem leczenia i późniejsze okresowe oceny.
Lek numer osiem. Leki przeciwdepresyjne. Leki przeciwdepresyjne to szeroka grupa leków stosowanych głównie w leczeniu depresji, zaburzeń lękowych, ataków paniki i niektórych innych schorzeń psychicznych, a także w leczeniu bólu przewlekłego i fibromialgii. Ogólnie rzecz biorąc, leki przeciwdepresyjne działają na substancje chemiczne w mózgu, zwane neurotransmiterami, które zmieniają transmisję sygnałów przez neurony w określonych miejscach centralnego układu nerwowego, co prowadzi do zmian w nastroju, energii i stanie emocjonalnym. Istnieje pięć klas leków przeciwdepresyjnych w zależności od rodzaju mechanizmu działania i neurotransmitera, na który głównie wpływają. Selektywne inhibitory wychwytu zwrotnego serotoniny, takie jak fluoksetyna, sertralina, citalopram i escitalopram. Inhibitory wychwytu zwrotnego serotoniny i noradrenaliny, takie jak duloksetyna i wenlafaksyna. Trójcykliczne leki przeciwdepresyjne, takie jak amitryptylina i klomipramina. Inhibitory monoaminooksydazy, takie jak fenelzyna i izokarboksazyd. Atypowe leki przeciwdepresyjne, takie jak bupropion. Większość leków przeciwdepresyjnych może mieć negatywny wpływ na funkcję serca, w tym zmiany częstości akcji serca, od bradykardii do tachykardii, zmiany w elektrokardiogramie, zmiany elektrolitów we krwi i skurczu mięśnia sercowego. Skutki te mogą nawet prowadzić do nagłej śmierci. Chociaż prawie wszystkie leki przeciwdepresyjne mogą mieć pewien wpływ sercowo-naczyniowy, trójcykliczne leki przeciwdepresyjne są najbardziej zaangażowane w te zagrożenia. W miarę rozwoju nowych typów leków przeciwdepresyjnych bezpieczeństwo się poprawiło, a skutki sercowe są mniejsze. Jak widać, istnieje bardzo zróżnicowana grupa leków, które mogą uszkodzić lub zmienić funkcję serca, zwłaszcza jeśli masz już wcześniej istniejącą chorobę serca. Niezależnie od powodu, dla którego przyjmujesz lek, ważne jest, aby pamiętać, że ryzyko problemów sercowo-naczyniowych wzrasta, jeśli jednocześnie połączy się kilka leków bez odpowiedniego nadzoru medycznego. Dobrze poinformuj się o skutkach ubocznych i interakcjach lekowych, aby móc omówić z lekarzem potrzebę kontynuowania któregokolwiek z nich i poprawić profil bezpieczeństwa. Jeśli dotarłeś tutaj i podobało Ci się to, czego się nauczyłeś, zostaw poniżej w komentarzach frazę Bóg jest drogą. Mamy nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny.
Jeśli masz coś do dodania, podziel się tym z nami w sekcji komentarzy. Daj łapkę w górę temu filmowi i wyślij link do swojej rodziny i przyjaciół, aby oni również dowiedzieli się o ośmiu powszechnych lekach, które mogą spowodować zawał serca. Jeśli jesteś nowy na naszym kanale, nie zapomnij zasubskrybować i śledź nas we wszystkich naszych sieciach społecznościowych, które znajdziesz w opisie poniżej. Pamiętaj, że życie jest zawsze lepsze, gdy dbasz o swoje zdrowie.